Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Stadion Miejski zmieni się nie do poznania. Już w 2024 roku będzie tętnił życiem. Dziś w kronice powiemy także o pierwszych urodzinach żłobka Dzwoneczek i feriach bez nudy w naszej gminie. Będzie się działo m.in. na miejskim lodowisku. Rozwój Nysy to m.in. mieszkania dla młodych. Kilkadziesiąt nowych mieszkań powstaje przy ulicy Kramarskiej. Obecnie wykonawca buduje drugą z czterech kondygnacji, a przyszli najemcy mają czas na złożenie wniosków o mieszkanie do 13 lutego.
W tej chwili jesteśmy na etapie budowy pierwszego piętra, zostały nam dwie kondygnacje. Po zakończeniu prac archeologicznych mocno ruszyliśmy do przodu, także koniec grudnia budynek będzie gotowy do oddania do użytkowania.
Mieszkania w formule SIM powstają z myślą o osobach, które nie mają zdolności kredytowej, ale mają tak zwaną zdolność czynszową. Przyszli najemcy muszą wpłacić 30% wkładu własnego, to jest 2080 zł za metr kwadratowy. Do własności można dojść po 15 latach. Spłata kredytu zawarta jest w czynszu.
To będą mieszkania pod klucz, wykończone podłogi, wykończone ściany, gotowe łazienki, częściowe wyposażenie, także otwieramy drzwi, wprowadzamy się razem z meblami. Lokalizacja w samym centrum, mamy podziemny garaż, który zapewnia miejsca parkingowe dla wszystkich lokatorów. Garaż jest bezpieczny, zamykany, wszystko będzie ładnie ogrodzone. Z tyłu za budynkiem mamy mały plac zabaw, teren zielony, także lokalizacja jak najbardziej na plus.
Wnioski o mieszkanie można składać w Urzędzie Miejskim w Wydziale Rozwoju Polityki Społecznej. Jednym z kryteriów jest kryterium dochodowe.
Im szybciej ktoś się zdeklaruje do naboru, tym lepiej.
Gmina szykuje kolejne inwestycje, m.in. przy ulicy Wałowej, a już na jednej z kolejnych sesji Rady Miejskiej pod głosowanie zostanie poddana uchwała Lex Developer dla budowy 300 mieszkań przy ulicy Orląt Lwowskich. Głosowanie powinno być formalnością, bo jest pełna zgoda dla rozwoju Nysy i wsparcia jej mieszkańców. Przyszli beneficjenci SIM-ów prawdopodobnie będą mogli również liczyć na dużą bonifikatę z gminy przy wykupie mieszkań na własność. 30 stycznia w czasie konferencji prasowej w rektoracie Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Nysie minister sportu i turystyki Kamil Bortniczuk przekazał bardzo dobre wiadomości. Ministerstwo przekaże ponad 6 milionów złotych na inwestycje na stadionie miejskim, który zamieni się w bardzo nowoczesny obiekt służący studentom i mieszkańcom regionu. Będzie to największa inwestycja w historii nyskiej uczelni.
Ja doskonale oceniam współpracę, czy to wcześniej z PWSZ-em, czy dzisiaj z PANS-em, personalnie z panem profesorem Przemysławem Malinowskim, podobnie jak doskonale oceniam współpracę z miastem Nysa, z panem burmistrzem Kordianem Kolbiarzem. Tutaj rzeczywiście widać chęć współpracy, widać sprawczość, tutaj nie trzeba namawiać do ambitnych projektów, wystarczy przedstawić jakąś bardzo ogólną wizję i to są ludzie, którzy chwytają w lot tego typu możliwości. Dzięki temu Nysa rozwija się na każdym kroku, co mieszkańcy mogą dostrzegać niemalże każdego dnia.
Inwestycja będzie trampoliną do rozwoju uczelni, ale także miasta. Otworzy zupełnie nowe możliwości w kwestii nie tylko kształcenia studentów, ale także szeroko rozumianej aktywności fizycznej i rozrywki. Powstanie stadion lekkoatletyczny o wymiarach olimpijskich, certyfikowany przez Polski Związek Lekkiej Atletyki. Na tym terenie znajdą się także nowe miejsca parkingowe dla studentów. Będzie również profesjonalna bieżnia i wielofunkcyjne boisko.
To są świetne wiadomości. To, że stadion Stali Nysa będzie mógł być znowu świat areną zmagań i wypoczynku, rekreacji naszych mieszkańców i też studentów, ale każdego, kto będzie chciał z tego skorzystać, bo formuła jest otwarta, to bardzo cieszy. Ja też się cieszę w sposób szczególny, dlatego że pamiętam sesję Rady Miasta, na której wszyscy radni jednogłośnie byli za tym, ten teren przekazać naszej uczelni. Wcześniej było pomysłów kilka, między innymi pomysł na budowę osiedla mieszkaniowego, bo tych mieszkań jest wciąż w Nysie zbyt mało. Znaleźliśmy inny teren, natomiast ten teren został przekazany uczelni na wniosek uczelni, która po pierwsze będzie kompleks sportowy, ale też na tak zwanej płycie bocznej obecnie powstanie kompleks budynków dydaktycznych pod kątem Wydziału Techniki i to będą działania już edukacyjne obmyślone na to, aby kształcić inżynierów na potrzeby naszych lokalnych firm, takich jak Umicore, który jest firmą przemysłową z tej najwyższej półki, jeżeli chodzi o dbałość o środowisko, o nowoczesność, innowacje i to mnie bardzo cieszy, bo to jest szansa na to, że będzie coraz więcej studentów do Nysy chciało przyjeżdżać i jak najmniej, na to liczę, będzie chciało z Nysy wyjeżdżać, bo będzie jednak u nas praca, mieszkania i będzie można się tu zatrzymać na stałe, tutaj budować rodzinę i chcieć mieszkać.
Inwestycja jest podzielona na trzy etapy.
Do końca roku będzie przebudowany stadion. W przyszłym roku planujemy rozpoczęcie budowy kolejnych obiektów. No, mam nadzieję, że w 2025-2026 roku najpóźniej ten proces inwestycyjny zakończymy.
Na przyszły rok planowana jest już pierwsza impreza sportowa, zawody międzywydziałowe o Puchar Rektora. Trzeci miejski żłobek ma już 12 miesięcy. Z tej okazji w placówce zorganizowano radosną uroczystość. Najważniejszy był uśmiech na twarzach najmłodszych mieszkańców naszej gminy. W wydarzeniu wzięli udział burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz, sekretarz miasta Piotr Bobak, dyrektor Gminnego Zarządu Oświaty Adam Fujarczuk, a także dyrektorzy gminnych placówek oświatowych.
Wyjątkowe jest to, co się dzieje w środku. Mury piękne, bo jest to obiekt nowy, roczny. Natomiast zawsze o sile obiektów świadczą ludzie. Ludzie pracujący i te dzieciaczki, które dzisiaj dały pokaz swojego bycia scenicznego, coś fantastycznego. Natomiast ja chylę czoła przed dziewczynami i przed jednym panem, który jest wśród zatrudnionych i przed panią dyrektor. Niesamowita praca, ale widzę, że to nie jest dla nich praca, to jest coś dużo bardziej Większego niż tylko praca, bo ten uśmiech, to serce, ta radość, to zaangażowanie, to naprawdę coś pięknego. Oby takich obiektów było w Nysie jak i najwięcej, a z wielką przyjemnością będziemy budować kolejne, bo były różne obawy, że nie będzie dzieci chętnych, bo jest problem z dziećmi, malutkimi dziećmi. Natomiast się okazuje, że jest pełna obsada i chciałbym, aby wkrótce było konieczne budowanie kolejnego żłobka.
Krótki program artystyczny przygotowały opiekunki z maluszkami, a także zaproszeni goście. Oczywiście nie mogło zabraknąć utworów z popularnych bajek. Do żłobka uczęszcza obecnie 108 dzieci, w tym 8 z Ukrainy. Placówka współpracuje z wieloma instytucjami, a także realizuje założenia pedagogiki Montessori. Prowadzone w Dzwoneczku zajęcia są dostosowane do indywidualnych potrzeb i wieku dziecka.
Montessori wprowadziła tutaj moja poprzedniczka Ania Szymczyk, duży szacunek, która jest faktycznie świetna, jeżeli chodzi o te wszystkie zasady obowiązujące w Montessori. My się tego uczymy. Staram się kontynuować to, co pani Ania zaczęła. Faktycznie stawiamy na to, żeby dzieci rozwijały się w swoim rytmie, w swoim tempie, żeby poprzez takie doświadczanie, tak, świata uczyły się tego świata. Żeby to robiły bez pośpiechu, bez ponaglania, no, tak jak każdy z nas ma swoje tempo, tak, swój rytm, dzieci tym bardziej.
Wielkimi krokami zbliżają się ferie zimowe. W naszej gminie uczniowie z pewnością nie będą mogli narzekać na nudę. Wśród wielu atrakcji przygotowano m.in. filmowe poranki, zabawy z robotami Foton, turnieje popularnych gier planszowych, zabawę walentynkową i bal przebierańców na lodowisku, a także rozmaite ciekawe warsztaty. Ferie w naszym województwie potrwają od 13 do 26 lutego. Szczegółowy harmonogram wydarzeń w naszej gminie znajdziemy na stronie nysa.eu.